Cześć, witam Was bardzo serdecznie dwudziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i zaczynamy nasze codzienne spojrzenie na rynki krypto. Pogadamy sobie o tym, co może wydarzyć się w najbliższych tutaj dwudziestu czterech godzinach, no bo jak wiecie, jutro również będzie nagranie, co prawda jutro będzie troszkę wcześniej. No a dzisiaj sobie zerkniemy jak zwykle na krypto, na bitcoina, gdzie dostaliśmy dosyć sporą podbitkę. Azja nam podbiła w nocy. Trochę się to kłóciło z moim życzeniowym myśleniem, z moim życzeniowym założeniem, ale dzisiaj dołożyłem tutaj drugiego shorta na samej górce, aby uśrednić to i chciałbym to dzisiaj tutaj zamknąć, no bo dzisiaj może sporo się wydarzyć. Warto zwrócić uwagę, że Nasdaq również podbił aż do dziewiętnastu tysięcy osiemset trzydziestu pięciu. Dzisiaj również spojrzymy sobie na AVAXa, z tego względu, że dzisiaj AVAX ma odblokowanie tokenów o łącznej wartości stu dziewięćdziesięciu ponad ośmiu milionów dolarów, więc dosyć sporo. No i można spodziewać się, że ta płynność będzie jakoś tutaj oddziaływać nam na wykresy. No i nowy tydzień, nowy dzień praktycznie i nowe A T H na złocie i dzisiaj podbijamy już tutaj do okolic dwa tysiące dwieście, dwa tysiące pięćset dwadzieścia jeden dolarów za jedną uncję złota. Dzisiaj nie będziemy analizować złota, mówiłem o tym wczoraj. Dzisiaj przyglądamy się tylko na samym wstępie, jak to wygląda. No i jak widzicie, złoto w ogóle się nie zatrzymuje. A jak dobrze wiecie, wysoka cena złota może świadczyć albo o konflikcie zbrojnym, albo o kryzysie, więc czy to jest aż tak pozytywny tutaj sentyment, czy też nie. O tym dzisiaj nie będziemy rozmawiać. Zobaczymy sobie na końcu dodatkowo ropę i kakao, takie dwa inne, aby tutaj nie było zawsze to samo, bo byście mogli tu powiedzieć, że zawsze zaglądam tylko i wyłącznie do złota, więc dzisiaj zobaczymy sobie ropę, bo ropa zmierza do fajnego momentu, którego będę chciał również rozegrać tutaj na giełdzie BingX. No i kakao, które wczoraj dosyć mocno tutaj szalało, więc tam sobie zobaczymy. A teraz już lecimy do wskaźników. Zacznijmy sobie od CoinMarketCap, gdzie w ostatnich dwudziestu czterech godzinach Bitcoin niecałe cztery procent na plus, Ethereum tylko jeden i osiem dziesiątych procent na plusie, a w ostatnich dwudziestu czterech godzinach e, największy wzrost zaliczył Brett, e, osiemnaście procent na plus.
Największe spadki, e, tak jak wczoraj, D A D X dwa i pół procent na minus. E, mimo tego, że tutaj dosyć mocno krypto podskoczyło, no to jak widzimy nie wszystko, a to jest tylko pierwsza setka z CoinMarketCap. Zobaczmy sobie na wskaźnik strachu i chciwości. Aktualnie poziom trzydziesty, więc mimo tej podbitki zbyt mocno tutaj nie podskoczyliśmy, tylko o dwa punkty. No i Altcoin Season Index również z poziomu dwudziestego na poziom dwudziesty drugi wskoczył. No i zobaczmy sobie likwidacje, o których mówiłem wczoraj, czyli ta pula likwidacji została, e, dzisiaj tutaj o, e, poranku, e, zebrana, cała ta płynność, e, która tutaj była. No i dobiliśmy aż tutaj troszkę wyżej. No ale jak to wyglądało w liczbach w ostatnich dwudziestu czterech godzinach? E, zostało łącznie zlikwidowanych z ponad sto jedenaście i pół miliona dolarów. Longów to było prawie sto czterdzieści siedem milionów, a shortów nieco powyżej sześćdziesiąt cztery i pół miliona dolarów i łącznie zlikwidowanych zostało czterdzieści trzy i pół tysiąca traderów, a największa pozycja zlikwidowana, e, pojedyncza pozycja zlikwidowana była na Binance i to było Ethereum do U S D T na prawie dziewięć milionów dolarów, więc dosyć sporo. I lećmy sobie teraz do trzech artykułów, które dla Was przygotowałem. Pierwszy na temat AVAXa i właśnie na temat odblokowania tych tokenów, które dzisiaj mają miejsce. Więc zapraszam Was jak najbardziej do przeczytania. Lecimy do artykułu numer dwa. W oczekiwaniu na Jackson's Hole, czyli rynki finansowe czekają na jedno z najważniejszych, e, wydarzeń w kontekście polityki pieniężnej, które zaczyna się już w piątek na sympozjum w Jackson's Hole. I bardzo dużo tutaj słyszy się, że rynki do tego czasu będą rosły. Tak mówi się tutaj w wielu kręgach. Ja jestem zdania, że może być zupełnie odwrotnie i może być to dosyć mocna podpucha. E, link oczywiście wrzucam Wam również w opisie pod filmem. No i trzeci artykuł, dosyć głośno wczoraj było na ten temat na Twitterze, bo społeczność krypto mocno na to zareagowała. Kamala Harris może, e, może mianować Gary'ego Genslera na stanowisko sekretarza skarbu. I to dobrze, e, ci, którzy siedzą w krypto, dobrze wiedzą, e, o kogo chodzi. E, dobrze też wiecie, że Donald Trump Z góry powiedział, że jak on obejmie tutaj władzę, no to Gary Gensler pierwsze co zrobi, to go zwolni, więc tutaj dosyć ciekawa sytuacja. Jak wiecie, Gary nie jest tutaj optymistą pod względem kryptowalut, więc tutaj wydaje mi się, że Kamala Harris mocno sobie strzeliła w kolano. Dajcie znać, co wy o tej decyzji Kamaly Harris sądzicie. Lećmy sobie już teraz do wykresów. Przejdźmy sobie tutaj do e, większego wykresu, aby lepiej wszystko było widać. No i jak widzicie, dobiliśmy tutaj dosyć wysoko. Wskaźniki co prawda pokazują, że już jest też duża szansa na odwrócenie i z powrotem jeszcze zaatakowanie sześćdziesiąt jeden tysięcy osiemset. Ja co prawda uśredniłem mojego shorta, czekam na dalszy rozwój sytuacji. Spodziewam się, może to jest trochę życzeniowe myślenie, spodziewam się, że do otwarcia Stanów będziemy się jeszcze próbowali osuwać w dół. Liczę, że tutaj nie będzie aż tak dużej podbitki po otwarciu Stanów. Chciałbym i na to liczę, że będzie tutaj jeszcze faktycznie zjazd nawet do pięćdziesięciu dziewięciu, a nawet pod pięćdziesiąt dziewięć tysięcy, no ale tutaj trzeba cierpliwie poczekać. Ja tutaj za mocno też z dźwignią nie szaleję, bo ostatnio nauczyło mnie to dosyć sporo. Lećmy sobie teraz zobaczyć Ethereum. Już Wam odpalam. Ethereum również podbiło, ale Ethereum podbiło właśnie do tego poprzedniego szczytu, który był w niedzielę. No i po zaliczeniu praktycznie dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt, no też troszkę się osunęliśmy, aktualnie dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt cztery dolary. No i tutaj również te szczyty zostały fajnie wyłapane, ale też jest tutaj cały czas potencjał do odreagowania i pójścia wyżej. Nie liczę co prawda tutaj aż na te dwa tysiące osiemset dolarów, ale myślę, że tutaj kolejny taki, patrząc po tych szczytach, poziom około dwa tysiące siedemset dwadzieścia jest również do zrobienia, więc tutaj wszystko jak najbardziej jest do zrobienia, chociaż Ethereum w ostatnich tygodniach bardzo mocno traci w porównaniu do Bitcoina. Jest bardzo słaby, bardzo mało jest pieniędzy ogólnie na rynku, no i widać, że tutaj nie ma siły za mocno rosnąć.
Fakt, Ethereum podbiło trochę za Bitcoinem, no ale tutaj widać, że Bitcoin jest ponad dwa razy mocniejszy od Ethereum, a przy ewentualnych spadkach jestem o tym przekonany, że Ethereum będzie traciło dużo, dużo więcej. Więc tutaj sytuacja może być tragiczna i nawet niektórzy z Was pisali do mnie na priv, że mają Ethereum, co zrobić z tym Ethereum. Proszę Was, nie piszcie do mnie z takimi pytaniami, bo później, jeżeli faktycznie Ethereum wystrzeli, będziecie mieli do mnie pretensje. Pamiętajcie, że no niestety, ale krypto to jest zawsze ryzyko. Najbezpieczniejszą kryptowalutą jest zawsze Bitcoin. Bitcoin jest numerem jeden. Ethereum, fakt, jest to kryptowaluta na drugim miejscu, ale czasami bywa tak, że w niektórych sytuacjach jest dużo mocniejsze Ethereum, w niektórych jest dużo słabsze. Ja sam analizując na przestrzeni roku czy półtorej, łatwo było zauważyć, że inwestując regularnie w Bitcoina i Ethereum, to Bitcoin faktycznie dawał lepszą stopę zwrotu. Ale czy jest sens, jeżeli kupowaliście nisko Ethereum, czy jest sens teraz przechodzić do Bitcoina? Ciężko mi tutaj Wam cokolwiek doradzić. Pamiętajcie, że dywersyfikacja jest bardzo ważna, ale biorąc pod uwagę to, co się dzieje ostatnio na rynkach, to lepiej uważać i czasami warto jest poczekać na dobry moment. Lećmy dalej. Przygotowałem dla Was jeszcze kilka kryptowalut, które sam dzisiaj mocno obserwuję. Jest to chociażby AVAX. AVAX, który wbił tutaj do strefy powyżej dwudziestu dwóch dolarów. AVAX, tak jak już mówiłem, przyglądam się ze względu na te uwolnienie dzisiaj tokenów za prawie dwieście milionów dolarów. Jestem bardzo ciekawy, czy tutaj część osób spróbuje je zrzucić, czy jednak nie, czy jednak będzie sytuacja, że faktycznie te tokeny nie spowodują spadku. A może już ten poprzedni spadek miał wliczone, wkalkulowane tutaj właśnie ten unlock, czy też nie. Więc dzisiaj czekam. Sam osobiście rozgrywam małego shorta na AVAXie. Zobaczymy, jak to się skończy. Mam tutaj bardzo blisko stop lossa ustawionego, więc cierpliwie cały czas czekam. Kolejnym, kolejną kryptowalutą jest A V E, który mocno tutaj podbił dzisiaj i już aktualnie sto dwadzieścia osiem dolarów sześćdziesiąt centów. Liczyłem po cichu na dobicie do oporu na sto trzydzieści dwa dolary i dwadzieścia sześć centów. Widać, że tutaj wskaźniki pokazują nam chwilowe przegrzanie i zatrzymanie tego tokena właśnie w okolicach stu dwudziestu ośmiu, stu dwudziestu dziewięciu, ale warto zwrócić uwagę, że on już tutaj nam wychodzi z pola czerwonego, co może nam za chwilę dać kolejną delikatną podbitkę właśnie do tego oporu, więc ja tutaj aktualnie nic nie gram, przyglądam się, może być naprawdę ciekawie. Lećmy dalej. Cardano. Cardano również dobiło do swojego oporu na trzydzieści cztery i pół centa, no i zalicza bardzo fajne odbicie. Cardano również nie rozgrywam, przyglądam się takim kryptowalutom, które dobijają do dosyć kluczowych poziomów, tak jak w tej sytuacji, tak jak chociażby wczoraj Optymizm, który odbił praktycznie idealnie w punkt. Co prawda po odbiciu niektórzy skeszowali zyski, niektórzy nie. Ja na przykład jeszcze poczekałem, no i bardzo szybko Optymizm wrócił. Tutaj również może być bardzo podobnie. Po odbiciu z tego zielonego oporu możemy dostać spadek tylko powiedzmy do trzydziestu trzech centów i zaraz powrót do góry, więc tutaj też bym uważał, a dużo kryptowalut aktualnie jest przy swoich kluczowych oporach, więc tutaj przy niektórych kryptowalutach rozgrywa się dosyć ciekawa walka o wybicie wyżej. Większość z nich odbije się i zostanie bardzo, bardzo nisko, ale te, które dadzą radę przebić i zrobić retest, mogą utrzymać się na dłuższy czas na dosyć ciekawych, fajnych poziomach. To było Cardano. Lećmy sobie teraz zobaczyć L R C, bo dzisiaj też wydało mi się bardzo ciekawe, bo też dobiło właśnie do zero trzynaście trzydzieści pięć i to jest też kluczowe miejsce, gdzie może zaliczyć fajne odbicie. Jednak jak tutaj byście zauważyli, nie ma tak fajnego odbicia jak chociażby Cardano czy Optymizm. Tutaj dostaliśmy już podwójnie przetestowany opór, no i cena cały czas trzyma się aktualnie na zero trzynaście dziewiętnaście, ale jak zauważycie sobie wstecz, no to chociażby tutaj w okolicach jedenastego sierpnia dopiero po trzecim odbiciu dostaliśmy dosyć fajny zjazd aż o ponad dziewięć procent w dół, więc tutaj może być faktycznie podobnie, więc czekam, co dalej zrobi L R C. I lećmy sobie teraz do towarów, o których wspomniałem na samym początku. Zacznijmy sobie od ropy. Ropa dosyć mocno spada. Do, dosyć się tutaj niedawno omawialiśmy ropę w momencie, kiedy tutaj wybijaliśmy z tego dołka. No i właśnie mówiłem, że okolice niecałych ośmiu tysięcy dolarów za baryłkę będzie to fajny moment na odbicie. Tak też się stało. Dostaliśmy dosyć kluczowy zjazd, gdzie faktycznie przebiliśmy wsparcie na siedem tysięcy trzysta osiemdziesiąt jeden dolarów. I wszystko wskazuje na to, że zlecimy tutaj do tej zielonej strefy, która możliwe da nam mocny boost do wzrostów z powrotem pod osiem tysięcy dolarów. I ta strefa znajduje się między siedem tysięcy sto czterdzieści dolarów a siedem tysięcy dwieście dziesięć dolarów. Więc ta strefa, myślę, że jest kluczowa tutaj w nadchodzących dniach. No i lećmy zobaczyć sobie kakao, e, które niektórzy u nas na Discordzie rozgrywali, bo kakao tutaj mocno, e, opierało się na linii FIBO w okolicach, e, sześć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt dolarów. No i wczoraj dostało mocny boost do wzrostów na siedem i pół, prawie siedem tysięcy sześćset, e, dokładnie wybiliśmy siedem tysięcy pięćset osiemdziesiąt dwa dolary. No i zaczęło sobie delikatnie spadać. Jestem bardzo ciekaw, jak dzisiaj zachowa się kakao. Jeżeli spadniemy z powrotem do okolic tutaj, e, między sześć tysięcy dziewięćset a, e, sześć tysięcy dziewięćset czterdzieści, to bardzo prawdopodobne, że spróbuję rozegrać to też na longa. Tutaj nasz wskaźnik również pokazał bardzo fajnie tą górkę, dlatego wczoraj część osób, e, tutaj realizowała zyski. Ja osobiście nie rozgrywałem w ogóle kakao. To wszystko na dzisiaj. Ja dziękuję serdecznie Wam za wszystkie lajki, suby i za komentarze. Słyszymy się standardowo jutro. Jutro troszkę wcześniej, ale myślę, że, e, będzie równie ciekawie. E, no i tutaj jeszcze przed wystartowaniem Europy, e, postaram się Wam powiedzieć, jak ja to widzę. E, dzięki serdecznie za dzisiaj. Dajcie znać, e, w komentarzach, co Wy rozgrywacie. E, czy widzicie w najbliższym tygodniu tutaj przed Jackson's Hole, e, wzrosty, czy tak jak ja widzicie, że to może spadać. Podzielcie się z tym w komentarzach. Dzięki za dzisiaj i do usłyszenia do jutra. Hej!